Cześć, witam wszystkich, Tieru z tej strony. W tym filmie pokażę, powiem, powiem o bardzo ważnej kwestii, e, jakie najczęściej gracze błędy popełniają w eventach. Bo na ogólne błędy to jeszcze najdzie czas na taki film, bo też jest w planach. Ale dzisiaj będzie właśnie o eventach. Mamy teraz foe Soccer Cup. Powiem wam, mm, znajomi, czy grali, czy gra pewien znajomy, czy e, widzowie, co w ogóle nieraz odwalają. To działa tak, że e, dzisiaj jest ulepszenie wieży sygnałowej. Tylko że ludzie nie patrzą na nagrodę dzienną. Co jest najważniejsze w eventach? Nie, nie ten budynek, który i tak zdobędziemy na koniec. Najważniejsze jest to, żeby wykorzystać dobrze tą walutę, którą będziemy mieli. No w tym przypadku są to e, te energy drinki, już nie wiem, jak to tam nazwać, to się jakoś nazywa, mniejsza. No to, co widzę, tak też czytam, tak też mówię. E, jest nagroda, która jest do kitu. Jest to ulepszenie wieży sygnałowej. Gdzie wieża sygnałowa powinna być? W śmietniku, w inwentarzu. Nie powinna w ogóle stać w mieście, bo to jest ewentualnie zapychacz jednej kratki, ale nie, odradzam w ogóle, odradzam. No i najczęściej ludzie robią coś takiego, że widzą to albo nawet nie widzą. Mają te napoje, klikają i się cieszą. Się cieszą, że nie wiem, dostaną jakąś bezsensowną drukarnię żywności, którą i tak też dostaną wtedy, kiedy będzie główna nagroda do zdobycia, typu na przykład dla graczy, którzy mają mało albo nie posiadają świątyń wiedzy, dla graczy, którzy mają na przykład tak jak ja niedokończonego Tolosa, z, bo pół roku temu nie zrobiłem jednego eventu do końca i ulepszenie Tolosa w nagrodzie dnia na przykład będzie, więc y, ja będę w stanie ulepszyć sobie starego Tolosa, którego kiedyś nie dokończyłem, i zdobyć jeszcze jednego, bo w tym evencie teraz jest pełen Tolos do zdobycia, czyli będę miał dwa. Pamiętajcie, zwracajcie właśnie na to uwagę, e, bądźcie cierpliwi, jak nie jesteście, to gra was nauczy, bądźcie, naprawdę. Gra działa w ten sposób, że w pierwszy dzień eventu na dziewięćdziesiąt procent najczęściej jest świątynia wiedzy, czyli, <clears throat> czyli najlepszy budynek. Czy gramy na kilku światach, czy na jednym, to jest priorytet na początku, bo to daje nam punktów rozwoju, niby jeden, ale kompletując tyle świątyń, ile ja mam, zobaczcie, ile monet się zbiera w połączeniu z, z Bazyliką Świętego Marka i ile punktów rozwoju się zbiera, jeżeli tak kompleksowo też wszystkie po prostu pozbieramy. Czyli tak, no dobra, zróbmy małe podsumowanie, bo byście chcieli właśnie zapytać, no to na co mamy w takim razie czekać, do kiedy czekać. Zaczęliśmy od tego, że pierwszego dnia jest świątynia wiedzy. Pierwszego dnia mało zadań mamy zrobionych, ale starajmy się zawsze do eventu przygotować, bo zadania, zanim event już do gry wejdzie, my już znamy, my już mamy wszystkie po polsku na moim Discordzie, link w opisie macie, żeby się tam dostać, bo tam jest cała społeczność Forge of Empires, no cała, no cała nasza widzowie.
Eee, Świątynia Wiedzy. Inna rzecz, bardzo ważna rzecz, to są różne ulepszenia typu Tolosa, Tolos, yy, dobra, może nie Tolos, bo na przykład za pół roku będziecie oglądać ten film i powiecie, co to Tolos. Chodzi mi dokładnie o y, takie wypasione budynki, właśnie jak Kolos, bo jest jeszcze Tolos, nie mylcie tego, nie łapcie mnie za słówka, e, Zimowa Wieża i tak dalej, i tak dalej. To są takie budynki specjalne, eventowe, które dają naprawdę świetne nagrody na najwyższych poziomach, bo dużo P R i w ogóle inne fajne bonusy. Ostatnio była karuzela. Karuzela, karuzela w evencie archeologicznym też była do trafienia. Zobaczcie, ile ja ich trafiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, yy, jedenasta tam jest. To mi daje, ojej, tyle procent do ataku, tak jakbym miał prawie perłę na osiemdziesiątym poziomie do ataku. Więc ja sobie naprawdę w walce radzę. Na takie budynki zwracamy uwagę. Jeżeli nie znacie się jeszcze na grze, no to wiadomo, no, siedząc gdzieś w społeczności Forge'a, w gildii, na moim Discordzie możecie zapytać, na co czekamy w tym evencie, czy warto dziś wydawać, czy nie warto, ale nie róbcie tego pochopnie wtedy, kiedy są śmieci typu e, wieża sygnałowa, ulepszenie wieży sygnałowej, jakieś dziesięć dwadzieścia P R, jakieś inne dziwne nagrody, bo to, to i tak będzie leżeć w ekwipunku, z tego nie, nie zużyjecie, wieże zwycięstwa i tak dalej, jakieś budynki, drukarnie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, możemy też przejść do tego, jak wybierać e, na przykład podanie. Tutaj mamy trzech piłkarzy do podania. Każdy piłkarz, no inaczej kosztuje. Jest złoty piłkarz najdroższy, jest brązowy najtańszy i srebrny, taki średni. E, po pierwsze, jeżeli chcecie fajne nagrody, no to patrzycie, co dany piłkarz ma, licząc na to, że mm, może nie traficie głównej nagrody dnia, bo i tak wszędzie jest bardzo podobny procent szans, ale zwracajcie uwagę na to, nie trafiając właśnie nagrody dnia, co zyskacie. Jak są P R-y do wygrania oprócz nagrody dnia, to ja biorę P R-y. Z tych trzech, jeśli miałbym wybrać, tutaj są jakieś premie, które mogę kupić. Srebrników mam nieskończoną ilość, na pewno tego nie wybiorę. W srebrnym są plany obserwatorium, też mnie to tak nie interesuje. W złotym tutaj jest ewentualnie jeszcze skrzynia premii, gdzie wypadają właśnie też te bonusowe pakiety. Przechowaj budynek, masowe wsparcie, pakiet wsparcia. No tutaj ciężko wybrać, nie ma nic ciekawego, więc ewentualnie wybieramy piłkarza najta-, najtańszego. Ale jest też taka kwestia, że w eventach, jak się rozpoczyna event, każdy daje wskazówki, jak rozegrać, aby udać się najwyżej w lidze, na przykład w srebrną, trafić i zdobyć wszystkie nagrody za gola, żeby zdobyć jak najwięcej goli. To też jest odrębny temat, bo to mm, wtedy nie jest za bardzo losowanie każdego piłkarza po swojemu, tak jak ja przed chwilą wam wytłumaczyłem, tylko na przykład branie tylko najdroższego, ale ja nie mówię, że tak w tym evencie jest, ale są takie schematy, żeby na przykład wygrać bardzo dużo nagród za gola i utrzymać się bardzo wysoko w lidze.
E, no to co? Jak już pierwszego wydacie wszystkie te energetyki czy inną walutę eventową, no to czekacie na kolejny event. Nastaje... Nie, przepraszam, cały czas zostajemy przy tym samym evencie. No to czekacie na kolejną nagrodę. Kolejną nagrodą, jeżeli jest tylko Świątynia Wiedzy, to będzie znowu Świątynia Wiedzy i najczęściej akurat robią nam takiego fajnego psikusa twórcy, że dają tą drugą znowu nagrodę na sam koniec eventu, wtedy, kiedy uzbiera nam się kilka tysięcy tej waluty i wydając tą walutę, no mi najwięcej się trafiło łącznie z nagrodami za gola, to był inny event, to nie były gole, to było coś innego, mniejsza, to jest wszystko to samo. E, trafiłem osiemnaście świątyń wiedzy na jednym evencie. Wyobrażacie to sobie? No to co, no taka rada ode mnie poszła. Nawet musiałem wydać niepotrzebnie e, kilka energetyków w tym filmiku. Jeżeli film się podobał i będziesz w końcu cierpliwym graczem i będziesz w końcu podejmował słuszne decyzje, aby szybko rozwinąć swoje konto, no to ja to szanuję i poproszę łapkę w górę. Jeśli to dzięki, nie, dzięki mnie e, będziesz e, to uprawiał, e, subskrypcję kanału, aby go śledzić i do zobaczenia w kolejnych filmach. Mówił Tieru, cześć.